Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj na moim kanale chciałam Wam pokazać bardzo fajny, prosty wzór. To jest ten wzorek ażurowy. Wzór nadaje się na różnego rodzaju sweterki, bluzeczki i dość prosty, ponieważ składa się z liczb parzystych dwa, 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 dwa i tutaj dwa brzegowe, które się nie wliczają do tego wzoru. Ten wzór chciałabym pokazać Wam jeszcze raz, ponieważ na moim tym starszym filmiku nie jest dokładnie pokazany. Naciągam trochę nitki i przez te dwa palce nakładam i tutaj sobie trzymam. Dla początkujących pokazuję zawsze dwa druty od góry ciągnę do dołu i tutaj jakby pod nitkę, tutaj za nitkę i tą samą drogą wracam i spuszczam i ściągam. I mam za każdym razem, pierwszym razem mam dwa oczka zawsze za pierwszym razem. Teraz już pojedyncze będą. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa i trzy. I tak robię dowolną ilość oczek. Zrobię dwanaście, dwa brzegowe. Ściągam. Pierwsze oczko teraz ściągam, przekładam jakby tylko na drugą stronę i robię cały rząd prawe oczka. Wbijam się w oczko, za nitkę zahaczam, przeciągam, ściągam i to jest tak zwane prawe oczko. Nitka z tej strony, wbijam się w oczko, zahaczam za nitkę, przeciągam, ściągam. Podam Wam link, jak zrobić oczka prawe, lewe, ponieważ dzisiaj tylko i wyłącznie chodzi mi o ten inny wzór. Robię do końca, zaczynam robić już ten mój wzór i to będzie jakby prawa strona tej robótki, a to będzie lewa strona robótki. Pierwsze oczko ściągam, nic nie robię. I teraz proszę zobaczyć, mam dwa oczka, raz, dwa. Wbijam się za to oczko, wbijam się tu, zahaczam. Za pierwszym razem jest nieraz ciężej, ale później Wam już będzie dobrze szło. Przeciągam i ściągam. Mam już jedno oczko. Wbijam się teraz w te dwa oczka.
Zahaczam za nitkę, przeciągam, ściągam i znowu mam dwa oczka. I jeszcze raz. Raz, dwa. To są takie jakby pary oczek. Zahaczam, przeciągam, mam już jedno oczko, a drugie oczko mam z przerobienia tych dwóch oczek razem. A więc wbijam się teraz te dwa oczka, zahaczam za nitkę i przeciągam i ściągam. I już mam tą parę oczek znowu. Dwa, dwa, dwa. Tu jest brzegowe jedno. Idę dalej, wbijam się znowu, przeciągam i teraz przez te dwa. Jedno i drugie. Zahaczam za nitkę, przeciągam i ściągam. I następna dwójka. Raz, dwa. I ostatnie dwa. Wbijam się, również przeciągam, mam jedno oczko i z tych dwóch robię jedno również. Wbijam się w dwa, zahaczam, przeciągam, ściągam. I ostatnie oczko brzegowe robię zawsze prawe. I tak to wygląda. dwa, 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 dwa i dwa brzegowe. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, dwa brzegowe, czternaście oczek i one są takie pary parzyste. Teraz przekładam na drugą stronę. Na drugiej stronie również pierwsze oczko ściągam i tutaj są te pary dwa, dwa, dwa. Z tej pierwszej pary zawsze to pierwsze oczko robimy prawe oczko i ściągamy. I mamy jedno oczko. Wbijamy się tutaj, za tym oczkiem jest taka luka, taka przerwa. Wbijamy się tu, zahaczamy, mamy jedno oczko, a drugie oczko mamy z tego, że wbijamy się w pozostałe oczko i z następnej pary jedno oczko wbijamy się, mamy dwa, przeciągamy i mamy dwa oczka. Mamy brzegowe, mamy to prawe i znowu komplet dwa oczka. Idziemy dalej, wbijamy się za tym pojedynczym oczkiem, Zahaczamy, przeciągamy, mamy jedno oczko, musimy mieć dwa. Wbijam się w to pozostałe oczko, ale biorę sobie jeszcze jedno oczko z drugiej pary. Mam dwa, zahaczam za nitkę, przeciągam, mam jedno, a razem znowu nową parę. Wbijam się w oczko, za nitkę, przeciągam, mam jedno oczko, a drugie oczko mam z przerobienia z następnych dwóch oczek. I ściągam i mam już dwa. Czyli samo wychodzi, jakby wbijam się za to oczko jedno, jest tam tutaj taka duża luka, przestrzeń. Wbijam się, mam jedno oczko, a drugie oczko mam z tego oczka złączonego z drugim, czyli biorę następne dwa oczka teraz, przeciągam, ściągam i mam już dwa oczka. Idę dalej. I ostatnie mam również tutaj jedno, a więc robię jako prawe. I to oczko ostatnie robię też brzegowe prawe. I już nam się kształtuje ten wzór. Pokażę Wam może jeszcze raz na tym właśnie niebieskim wzorze. Jestem z lewej strony, a więc z lewej strony pierwsze oczko ściągam i teraz mam dwa oczka prawe, a więc z tej pierwszej pary robię to pierwsze oczko prawe. Teraz wbijam się w tą dziurę tu, w tą przerwę za tym oczkiem, przeciągam, mam jedno oczko, a drugie oczko mam z przerobienia tego oczka i tego jakby z następnej pary razem. Przeciągam, ściągam i już mam dwa oczka. I znowu wbijam się tu, przeciągam, mam oczko jedno, a teraz przerabiam te dwa i mam to oczko drugie. I znowu wbijam się, przeciągam, wbijam się w te dwa, przeciągam. I znowu wbijam się, przeciągam, teraz te dwa, przeciągam. A więc naprawdę wzór nie jest taki ciężki, myślę. Fajny, ładnie wygląda, ażurowy, a więc myślę, że wszystko dobrze. Ostatnie jest prawe. Robię prawe pojedyncze i brzegowe również prawe. I to jest ta prawa strona tego wzorku.
Pokażę Wam jeszcze z drugiej strony, tej przedniej, jak robię. Możliwe, że na niebieskim będzie lepiej widać. Pierwsze oczko przekładam, ściągam, dopiero wtedy nam się robi tutaj taki ładny brzeg. Przy robótkach, przy szyciu jest to bardzo przydatne. Pierwsze oczko ściągam i po tej prawej stronie zawsze patrzę na tą parę. Raz, dwa, wbijam się, przyciągam nitkę, trzymam i znowu raz, dwa, za nitkę przeciągam i dopiero teraz ściągam. Po tej prawej stronie jest prościej, ale ta lewa strona robi się również tak samo, tylko trzeba uważać, że to pierwsze oczko zrobić prawe i ostatnie będzie prawe też. Już tak wygląda. Takie nici, a tutaj na jasnej. A więc kochani, mam nadzieję, że Wam wytłumaczyłam, jak ten wzorek wygląda i że będzie dobrze widać.